Siemano, dzień kolejny, zapraszam do oglądania. Kolejny, kolejny, kolejny dzień. Kończymy zaciski. No i będę to regenerował dzisiaj, już czas to robić, tym bardziej, że jest czwartek. Wy to widzicie we wtorek jakoś. No jest czwartek. W części poniedziałek, wtorek przyjdą, czyli te przewody hamulcowe. I trzeba będzie działać. A do tego czasu mam właśnie możliwość porobienia porządku. Czysty porządku z zaciskami i tutaj uszczelka i tak dalej. To co jest na wierzchu, nie? Także działamy. Działam. Zaciski złożone. Stół umyty. Na dzisiaj koniec. I teraz wymiana uszczelki jeszcze dzisiaj. Zdążę to zrobić. Trochę to przymyję. I wymieniamy. Stara uszczelka wywalona. Wyczyszczone. Nowa założona i zakładam. Góra złożona. Teraz zabieram się szybko jeszcze za wymianę świec. Tak mnie naszło, żeby wymienić właśnie świece. Wymieniam i spadam, kurde, jeść. I coś sobie porobię, może coś zmontuję. Już jeden filmik się wrzucał, czyli pewnie się już wrzucił. Bo jestem tutaj za 2,5 godziny, a filmik miał się wrzucać półtorej, także no ten, co oglądaliście przed tym, no to właśnie się teraz wrzuca. Tak więc to by było chyba na tyle. Jeszcze pojemnik musiałem kupić. Ejejej, uszczeleczka, uszczeleczka. Przerwana nigdzie nie jest chyba. Ale jest sztywna strasznie. Tamta to się normalnie tego nie da podnieść i a ta widzicie, jak ją można podnieść. No pewnie ma tyle co samochód uszczelka. Czyli to jest który rocznik? 2000, czyli 19 lat. Dobra, do kosza. Rękawiczki nie wyrzuć, kurde, bo będzie. No i dobra, biorę się za to wymianę. A jeszcze muszę tutaj ściągnąć tą górę i podokręcać tam śruby. I mam świece wymienione. Wyglądały tak.
Praktycznie wszystkie, no wszystkie wyglądały w ten sposób. Jeżeli chodzi tutaj o koniec. Gwint w dwóch był zapocony, w dwóch nie. Może niedokręcone były. Lekko wychodziły. W każdym razie wymienione. No. I na dzisiaj to tyle. Ja się zwijam. No i jutro coś tam może będę działał, zobaczę. Jeszcze się zastanowię. I mamy dzień kolejny. Tu jak widać pojemniczek płynu hamulcowego umyty. Z zewnątrz, wewnątrz nalałem płynu, koreczek zakręciłem od tej bańki 10-litrowej. Teraz potrząsę, trochę pomyję. Widziałem, że tam trochę było brudu w środku. No i co? I będziemy, korek umyty też jest już tam pod maską. I będę się zabierał za montaż linki sprzęgła i tak dalej. Tam będę coś tam działał. No i koniec na dziś. Linka gazu założona. Sprzęgła nie mogę znaleźć. I wydaje mi się, że zamawiałem, ale jeszcze muszę sprawdzić. Wyczyściłem zbiornik i okazało się takie oto cudo. Czyli dziurka. I się zobaczy, czy będziemy to jakoś spawać, naprawiać, malować, czy nowy zbiornik kupimy. Nowy kosztuje 190 zł. Tyle. Na dzisiaj koniec roboty. Taki krótszy odcineczek. Tak więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.